Czy kiedykolwiek marzyłeś o ucieczce do tropikalnego raju, gdzie życie bije w rytm karaibskich bębnów, a uśmiechy są tak ciepłe jak słońce? Witamy w Belize, ukrytej perle Ameryki Środkowej, która zaraz skradnie twoje serce. Ale uważaj, jeśli jesteś żonaty, ta podróż może wystawić na próbę nawet najsolidniejsze małżeństwa. Dziś zanurzymy się w fascynującą rzeczywistość życia w Belize, kraju, który łamie wszelkie stereotypy i sprawi, że na nowo przemyślisz swoje wyobrażenie o Karaibach. Od olśniewających kobiet po dziewiczą naturę, przygotuj się na podróż, która obudzi wszystkie twoje zmysły i być może, tylko być może, skłoni cię do rozważenia stałego osiedlenia się. Zanim zanurzymy się w tym wirze emocji i doświadczeń, jeśli chcesz więcej treści, które przeniosą cię do najdzikszych zakątków planety, nie wahaj się dać lajka i subskrybować kanał. Twoje wsparcie napędza nas do dalszego odkrywania i dzielenia się ukrytymi cudami świata. Wyobraź sobie, że budzisz się w słoneczny poranek w Belize City. Zapach świeżo upieczonego chleba kokosowego miesza się z morską bryzą, gdy zmierzasz na śniadanie. Nagle melodyjny głos zatrzymuje cię. Hej, przystojniaku! Dlaczego nie wypijesz ze mną kawy? Odwracasz się i napotykasz spojrzenie, które mogłoby stopić lodowce. Witamy w codziennej rzeczywistości Belize, gdzie piękno i flirt są tak naturalne jak oddychanie. Belizejki, znane ze swojej egzotycznej urody i powalających kształtów, nie boją się okazywać zainteresowania. Ale nie myl tej bezpośredniości z łatwowiernością. To silne, dumne kobiety, które doskonale wiedzą, czego chcą. Ich pewność siebie jest magnetyczna, a ich uśmiech hipnotyzujący. Spacerowanie po ulicach Belize to jak chodzenie po wybiegu, gdzie to ty jesteś sędzią, a one niekwestionowanymi zwyciężczyniami. Ale Belize to znacznie więcej niż tylko fizyczne piękno. To kulturalny tygiel, w którym tradycje starożytnych Majów łączą się z wpływami hiszpańskimi, kreolskimi, garifunami, a nawet menonitami. Wyobraź sobie spacer po lokalnym rynku, gdzie zapach egzotycznych przypraw miesza się z dźwiękiem co najmniej pięciu różnych języków. Tutaj każdy zakątek opowiada historię, każde danie to podróż w czasie. Mówiąc o jedzeniu, przygotuj swoje kubki smakowe na eksplozję smaków. Ryż i fasola, narodowe danie Belize, to dopiero początek. Co powiesz na tamales z kukurydzy zawinięte w liść bananowca? A może wolisz świeży ceviche, złowiony zaledwie kilka godzin temu?
Kuchnia belizeńska to odzwierciedlenie jej kulturowej różnorodności, symfonia smaków, która sprawi, że woda zbierze ci się w ustach na samą myśl. A jeśli myślisz, że jedzenie jest imponujące, poczekaj, aż zobaczysz, co Belize ma do zaoferowania pod wodą. Belize Barrier Reef, drugie co do wielkości na świecie po Wielkiej Rafie Koralowej Australii, to podwodny raj, który zapiera dech w piersiach. Wyobraź sobie zanurzenie w krystalicznie czystych wodach, otoczony tropikalnymi rybami o tak intensywnych kolorach, że wydają się być wyjęte z surrealistycznego obrazu. Żółwie morskie, manty, a nawet majestatyczny rekin wielorybi powitają cię w swoim domu. Ale naturalne piękno Belize nie ogranicza się tylko do wybrzeży. Wejdź do tropikalnej dżungli, a odkryjesz sekrety zaginionej cywilizacji. Ruiny Majów w Caracol z potężnymi piramidami wynurzającymi się spośród roślinności przeniosą cię do mistycznej i fascynującej przeszłości. Wyobraź sobie wspinanie się na te tysiącletnie monumenty, czując pod stopami te same kamienie, po których chodzili królowie i kapłani ponad tysiąc lat temu. Z szczytu widok na dżunglę rozciągającą się po horyzont sprawi, że poczujesz się jak właściciel świata. A mówiąc o imponujących widokach, słyszałeś o Great Blue Hole? To zjawisko naturalne, widoczne z kosmosu, jest jednym z najbardziej fascynujących tajemnic Belize. Ogromna morska studnia o krystalicznie czystej wodzie, która zstępuje na głębokość ponad sto dwadzieścia metrów w głębiny oceanu. Naukowcy wciąż dyskutują na temat jej pochodzenia, ale jedno jest pewne. Nurkowanie w jej wodach to doświadczenie, które ociera się o mistycyzm. Teraz, jeśli myślałeś, że Belize to tylko miejsce do relaksu na plaży, przygotuj się na zaskoczenie. Dla miłośników adrenaliny ten mały kraj to naturalny park rozrywki. Odważysz się na zipline nad koronami drzew w dżungli, mając małpy wyjącą jako publiczność? A może wolisz eksplorować podziemne jaskinie, płynąc ukrytymi rzekami w ciemności? Belize ma przygody dla każdego gustu i poziomu odwagi. Ale to, co naprawdę wyróżnia Belize, to jego ludzie. Belizejczycy są znani ze swojej gościnności i ciepła. Niezależnie od tego, skąd pochodzisz i w jakim języku mówisz, sprawią, że poczujesz się jak w domu od pierwszego momentu. Ich filozofia życia, spokojna i bezstresowa, jest zaraźliwa.
Tutaj czas płynie wolniej, zachęcając do pełnego cieszenia się każdą chwilą. Wyobraź sobie spędzanie popołudnia w lokalnym barze, dzieląc się historiami z rybakami, którzy znają morze jak własną kieszeń. Albo dołącz do obchodów Garifuna, gdzie bębny dudnią do świtu, a ciała poruszają się w rytm pradawnego tańca. W Belize każdy dzień to nowa przygoda, okazja, by połączyć się z tysiącletnimi kulturami i niezwykłymi ludźmi. A jeśli myślisz, że widziałeś już wszystko, Belize zaskoczy cię swoimi festiwalami i obchodami. Na przykład karnawał w Belize to eksplozja kolorów, muzyki i radości, która trwa przez całe dni. Ulice wypełniają się korowodami, stroje to chodzące dzieła sztuki, a muzyka nie ustaje ani na chwilę. To tak, jakby cała energia i pasja kraju skupiły się w jednej wielkiej imprezie. Ale Belize to nie tylko słońce i plaża. Jego miasta mają swój niepowtarzalny urok. Belize City z mieszanką kolonialnej i karaibskiej architektury przeniesie cię w inną epokę. Spaceruj po brukowanych ulicach, odwiedź Muzeum Belize, by zanurzyć się w bogatej historii kraju, lub po prostu usiądź w kawiarni i obserwuj przechodniów. Każdy zakątek ma swoją historię do opowiedzenia. Zanim jednak zarezerwujesz swój lot, musisz wiedzieć coś ważnego. Belize ma mniej znaną stronę. Sekret, który odkrywa tylko niewielu turystów. W niektórych wiejskich społecznościach istnieje genetyczna choroba znana jako ślepota rzeczna. Ta rzadka dolegliwość może powodować ślepotę i inne problemy neurologiczne od urodzenia. Ale prawdziwie zadziwiające jest to, jak społeczeństwo Belize integruje te osoby, tworząc kulturę inkluzji i szacunku, którą zazdrościłyby im bardziej rozwinięte kraje. Ta rzeczywistość pokazuje inną stronę Belize. Kraj, który mimo swoich ograniczeń ekonomicznych potrafił stworzyć społeczeństwo inkluzywne i solidarne. Obserwowanie, jak społeczności łączą się, by wspierać swoich najsłabszych członków, to lekcja człowieczeństwa, która skłoni cię do refleksji nad własnymi wartościami i priorytetami. Jeśli dotarłeś do tego momentu, pora podjąć decyzję. Czy jesteś gotów na doświadczenie magii Belize? Pamiętaj, że to nie jest miejsce dla słabych duchem. Piękno tamtejszych kobiet, intensywność kultury i bujność natury mogą być przytłaczające. Ale jeśli odważysz się zanurzyć w tej przygodzie, gwarantuję, że nigdy nie spojrzysz na świat w ten sam sposób. Belize to kraj kontrastów i zaskoczeń. Miejsce, gdzie możesz zjeść śniadanie na karaibskiej plaży, obiad wśród Majów, a kolację w kolorowej wiosce Garifuna. To miejsce, które łamie oczekiwania i przełamuje schematy.
Tutaj życie przeżywa się z intensywnością. Każdy moment to święto. Wyobraź sobie spędzanie dni na odkrywaniu dziewiczych wysp, nurkowaniu w krystalicznie czystych wodach i odkrywaniu naturalnych skarbów, które wyglądają jak wyjęte z baśni. A kiedy zapada noc, zabawa dopiero się zaczyna. Muzyka gra, ciała poruszają się w rytm reggae i kalipso, a rum płynie równie swobodnie jak śmiechy i rozmowy. Ale Belize to nie tylko raj dla turystów. To kraj z prawdziwymi wyzwaniami i skomplikowaną historią. Od walki o niepodległość po obecne wysiłki w zachowaniu niesamowitej bioróżnorodności, Belize jest przykładem oporu i adaptacji. Wizyta w tym kraju otwiera oczy nie tylko na jego piękno, ale także na realia narodu rozwijającego się, który walczy o zachowanie swojej tożsamości w zglobalizowanym świecie. Pamiętaj, w Belize każdy dzień to nowa okazja, by zakochać się w jego krajobrazach, ludziach, kulturze, a kto wie, może nawet w sobie. Ale uważaj, bo po tym jak poczujesz magię Belize, nic już nie będzie takie samo. Twoje serce zostanie zakotwiczone na tych karaibskich wybrzeżach, a część twojej duszy będzie tańczyć w rytm garifuna bębnów. Do zobaczenia na kolejnej przygodzie, gdzie będziemy odkrywać najlepiej strzeżone tajemnice świata. Do tego czasu śnij o plażach z białym piaskiem, tajemniczych dżunglach i uśmiechach, które rozświetlają karaibską noc. Belize czeka na ciebie. I uwierz mi, nie zawiedziesz się.